Witam serdecznie po spotkaniu marszałek Sejmu pani Elżbiety Witek z przewodniczącym Seimasu Republiki Litewskiej panem Viktorasem Pranckietisem. Panie przewodniczący, bardzo proszę, oddaję głos.
Dziękuję bardzo, ale pewnie, że będę rozmawiał po, po litewsku, przepraszam. Pozdrawiam wszystkich z, z tym świętem ir sveikinau ir, ir ponią pirmininkę su Varšuvos mūšio, su cudo nad Wisłą, šimtmečiu, su kariuomenės diena.
Panią marszałek pozdrawiałem z rocznicą cudu nad Wisłą, z stuleciem, z Dniem Wojska Polskiego.
Žinoma, mes prisiminėme ir kitas šventes, kurias šiemet galėjome drauge švęsti ir negalėjome.
Oczywiście przypomnieliśmy inne święta, które w tym roku mogliśmy obchodzić i nie.
Mūsų dažni pasimatymai, dažni susitikimai liudija mūsų bendradarbiavimą.
Nasze częste spotkania świadczą o naszym, naszej współpracy, a dzisiejsze spotkanie, dzisiaj
O šiandien mums iškilo ne tik šventinė būtinybė susitikti, bet šiandien mums buvo ir labai svarbu kalbėtis apie Baltarusiją.
bardzo ważnym dla nas było rozmawiać o Białorusi.
Baltarusijoje kyla demokratija, Baltarusijoje kyla revoliucija ir mes turime padėti visoms opozicinėms jėgoms ir ieškome bendrystės šioje progoje baltarusių tautai.
Białoruś, w Białorusi podnosi się demokracja, w Białorusi podnosi się rewolucja i musimy wszystkim opozycyjnym siłom pomóc i szukamy wspólnoty z tej okazji dla narodu białoruskiego.
Manau, kad sutarėme, pažiūrėjome, ką esame padarę atskiros šalys, o dabar turėtume tęsti,
Popatrzyliśmy, co zrobiliśmy pojedyncze kraje, a teraz powinnibyśmy byli, współpracując, tę działalność kontynuować.
bendradarbiaudami, tęsti šią veiklą galbūt labiau organizuotai ir drauge.
Być może bardziej zorganizowane to musiałoby być.
Lenkija, Lietuva, Latvija turi bendrą sieną su Baltarusija ir todėl mes turėtume būti priešakinėse linijose, bet kviečiame ir visas kitas demokratinės šalis dirbti šia linkme.
Polska, Litwa, Łotwa mają wspólną granicę z Białorusią i dlatego my musielibyśmy, musielibyśmy być na, w pierwszych szeregach i pracować w tym kierunku, żeby to był kraj demokratyczny.
Lietuvos Respublikos Seimas yra paruošęs rezoliuciją ir antradienį ji bus priimta Seime, skelbianti apie tai, kad Lietuva nepripažįsta rinkimų, kad Lietuva nepripažįsta tokiu būdu paskelbto prezidento ir kad Lietuva kreipiasi į visas demokratinės šalis, į Europos Sąjungos šalis, kreipiasi į, į kaimynės, į mūsų partnerę Lenkiją ir kreipiamės į NATO šalis, kad visų šalių parlamentai pareikštų savo nuomonę ir pagalbą Baltarusijai.
Sejm litewski przygotował rezolucję i we wtorek ona będzie przyjęta przez Sejm, mówiąc o tym, że Litwa nie uznaje tych wyborów i ogłoszenie prezydentem w taki sposób, jak to było na Białorusi, wezwanie z wszystkich krajów Unii Europejskiej do kraju, do Polski, do wszystkich krajów NATO, żeby wszystkie kraje złożyły swoje oświadczenia i żeby pomogły Białorusi.
Ačiū.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Przede wszystkim chciałam podziękować panu przewodniczącemu. My mamy okazję spotykać się dosyć często, ponieważ współpraca między Parlamentem Polskim, Parlamentem Litewskim naprawdę rozwija się bardzo dobrze, nawet mimo tej pandemii. Ale chciałam bardzo podziękować, dlatego że pan przewodniczący jest naprawdę wielkim przyjacielem naszego kraju i mieliśmy okazję spotykać się przy ważnych uroczystościach, ale też rozmawiać o ważnych uroczystościach, które łączą nas, Polaków i Litwinów. Bardzo się cieszę z tego, że mogliśmy przypomnieć sobie przy dzisiejszej rozmowie wspólne przedsięwzięcia, które razem czciliśmy, obchody ważnych rocznic, takich jak Bitwa pod Grunwaldem, czy też chcielibyśmy przyjąć wspólną uchwałę dotyczącą pięćsetnej rocznicy urodzin Zygmunta Śmierci, przepraszam, Zygmunta Augusta. Poza tym Bitwa Warszawska i z tej okazji pan przewodniczący jest dzisiaj w Warszawie. To także jest rocznica, którą wspólnie świętujemy i bardzo się cieszę i podziękowałam panu przewodniczącemu także za to, że wystąpił z inicjatywą, żeby przyszły rok, rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, w drodze uchwały był przyjęty przez parlament litewski jako rok Konstytucji trzeciego maja. Bardzo dziękuję za to, panie przewodniczący, za tę życzliwość, ale rozmawialiśmy także nie tylko o naszych dobrych relacjach i o naszej współpracy parlamentarnej, ale przede wszystkim o tym, co się dzieje ostatnio na Białorusi. Jesteśmy tym bardzo zaniepokojeni. Wczoraj w polskim parlamencie przyjęliśmy uchwałę potępiającą reżim Łukaszenki, wzywający do natychmiastowego pokojowego rozstrzygnięcia tego, co się na Białorusi dzieje, przeprowadzenia prawdziwie demokratycznych i wolnych wyborów, ponieważ Białoruś powinna być państwem demokratycznym. My jesteśmy bliskimi sąsiadami Białorusi i na sercu nam leży to, żeby Białoruś mogła się rozwijać w sposób pokojowy, demokratyczny, a tego brakuje. Wiemy także nie tylko z przekazów telewizyjnych, ale także z bezpośrednich komunikatów przesyłanych od naszych obywateli, którzy przebywali na Białorusi, których dotknęły te represje, które nie tylko widzieliśmy na ekranach naszych telewizorów, ale o których wprost słyszeliśmy. My wyrażamy zdecydowany sprzeciw i protest, ale nie chcemy i Polska, i Litwa, jak usłyszałam z ust pana przewodniczącego podczas rozmowy, nie chcemy skończyć tylko i wyłącznie na deklaracjach słownych. Za tym powinny pójść czyny, konkretna pomoc, konkretne wsparcie i my to robimy. Wczoraj pan premier w Sejmie przedstawił pięciopunktowy plan wsparcia Białorusi, przede wszystkim mediów, pomoc dla uchodźców politycznych, żeby jak najszybciej móc ich przyjmować do Polski, wsparcie tego sektora trzeciego, bo poprzez ten sektor trzeci chcemy przekazywać fundusze po to właśnie, żeby prawdziwe informacje docierały do Białorusinów, ale tak, żebyśmy my wiedzieli, co się dzieje na Białorusi, zwłaszcza że pamiętacie państwo wyłączony internet, tak żeby nikt nie wiedział, co tam się dzieje. Chcemy także, podobnie jak i Litwa, wspierać studentów białoruskich, dla których chcemy otworzyć nasze uczelnie, ale także rynek pracy, jeżeli taka będzie potrzeba. Uważamy oboje i podobnie uważają nasze parlamenty i to jest bardzo ważne, że zarówno w parlamencie litewskim, jak powiedział pan przewodniczący, ale także w polskim parlamencie, co było widać wczoraj, była naprawdę jednomyślność. My Polacy dokładnie wiemy, czym jest niewola, czym jest upokorzenie, czym jest brak suwerenności.
Wiemy, co to są represje, jak władza może niszczyć ludzi, całe rodziny i dlatego potrafimy i chcemy się solidaryzować z Białorusinami. I myślę, że niejednokrotnie spotykając się jeszcze z panem przewodniczącym, będziemy ustalali wspólne przedsięwzięcia, tak jak ta uchwała, która była przez nasz Sejm podjęta wczoraj, a z tego, co pan przewodniczący powiedział, ta rezolucja o podobnej treści, o takim samym wydźwięku będzie podjęta w parlamencie litewskim we, we wtorek. Więc jeszcze raz dziękując bardzo za naszą bardzo dobrą współpracę i w nadziei, że będziemy się mogli wkrótce w ramach zgromadzenia międzyparlamentarnego spotkać, to dziękuję także, że jesteśmy w stanie, bo tak się dzieje rzeczywiście nie tylko na szczeblu nas przewodniczących, ale także na szczeblu tym niższym, dogadywać, porozumiewać się w wszystkich ważnych kwestiach, które dotyczą Europy Środkowo-Wschodniej. Tak jak pan przewodniczący powiedział, nie chodzi tylko o nasze wzajemne relacje polsko-litewskie, ale także o Białoruś, o Litwę, Łotwę i Estonię. Mieliśmy już okazję być wspólnie w Stanach Zjednoczonych i pokazać, że względy bezpieczeństwa w tej części Europy Środkowo-Wschodniej są dla nas bardzo ważne. Jeszcze raz, panie przewodniczący, bardzo dziękuję za tą dzisiejszą obecność na polskiej uroczystości, na polskim święcie Wojska Polskiego w setną rocznicę Bitwy Warszawskiej, ale także dziękuję za to, że jesteśmy w stanie wypracowywać wspólne przedsięwzięcia także dla Białorusi, o czym mogliśmy przed chwileczką porozmawiać. Bardzo dziękuję. Dziękuję państwu.
Pani marszałek, to jest wielki zaszczyt dla mnie być tutaj w Warszawie dzisiaj. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. Dziękuję. Zapraszam.